Gigantyczne maszyny przemysłowe doskonale pokazują nam, jak niesamowita myśl inżynierska i postęp technologiczny pozwoliły człowiekowi wyjść daleko poza swoje fizyczne możliwości. Przedstawiamy Wam niewiarygodnie gigantyczną technikę w akcji. Od potężnej maszyny kolejowej po zaskakująco mocną koparkę hydrauliczną do kamieniołomów. Te maszyny imponują swoją mocą. Plasser & Terrer SVM 1000. Nowoczesny proces układania dróg kolejowych znacznie różni się od czasów pierwszej kolei transkontynentalnej, ale wciąż pozostaje tak samo skomplikowany pod względem technicznym i jest czasochłonny. Szybkobieżna maszyna do układania torów SVM 1000, pierwotnie przeznaczona wyłącznie do układania podkładów wzdłuż torów, teraz w swojej nowoczesnej formie łączy szyny umieszczone przed układarką z podkładami za pomocą specjalnego przenośnika. Proces ten nie wymaga uprzedniego przygotowania, a szyny są układane bezpośrednio podczas pracy. Po zakończeniu pracy maszynę można łatwo przymocować do pociągu i bezproblemowo przemieścić. DSM Demolisher. Demontaż starych wieżowców jest ważnym etapem w rozbudowie miasta, jednak mimo skomplikowanego procesu w wielu krajach zabrania się demontażu metodami wybuchowymi, a tradycyjny sprzęt pozostawia po sobie dużą ilość fragmentów, tym samym nie radząc sobie z wieżowcami i obiektami przemysłowymi. Niesamowity sprzęt firmy DSM posiada własny system odpylania, wysięgnik wydłużony teleskopowy, a także osprzęt w postaci młota hydraulicznego i nożyc hydraulicznych, dzięki czemu jest w stanie zniszczyć różne konstrukcje o wysokości do 65 metrów. Nowoczesne technologie mające na celu ochronę środowiska pozwalają na demontaż za pomocą tej maszyny, ponieważ emisja szkodliwych substancji jest minimalna. M3 Amphibious Rig. Sfera wojskowa pokazuje niemal najbardziej imponującą technikę w pracy. Jedną z maszyn wojennych, która poraża pod względem wielkości i funkcjonalności, jest M3 Amphibious Rig, samobieżny pojazd amfibijny, którego głównym zadaniem jest transport czołgów i innego ciężkiego sprzętu po zbiornikach wodnych.
28-tonowy pojazd o wymiarach 13 na 3,5 metra jest zdolny do jazdy z prędkością 80 km na godzinę na lądzie i 14 km na godzinę po wodzie. Aby sprzęt przeobraził się z lądowego w wodny, aktywowane są dwa pontony boczne z aluminiową konstrukcją. Zasięg roboczy amfibii sięga 750 km na jednym napełnionym baku. Cutler Rapaving ARS. Wysokiej jakości droga jest ważnym aspektem udanego funkcjonowania różnych sfer działalności państwa. Unikalna koncepcja firmy Cutler polegająca na szybkiej obróbce i odnawianiu nawierzchni drogowych jest realizowana za pomocą specjalnego systemu układania asfaltu. Jedna maszyna w tym samym czasie przeprowadza ogrzewanie istniejącej powłoki, a następnie wertykulację podgrzanych i zmiękczonych surowców na głębokość 1 cala, nakłada środek regenerujący na materiał, aby przywrócić lepkość zestarzałemu asfaltowi, a także miesza i układa przetworzony materiał w celu utworzenia warstwy wyrównującej, układa gorącą mieszankę i ostatecznie zagęszcza materiał w różnych komorach. XCMG ET110. Rynek ciężkich maszyn budowlanych prezentuje szeroką gamę koparek o różnych kształtach i parametrach technicznych, ale nawet wśród dużej liczby potężnych maszyn tej klasy wyróżnia się chińską koparkę ET110, która słusznie kojarzy się nam z pająkiem. Jest ona w stanie wykonać szeroki zakres zadań i dotrzeć nawet do miejsc odległych i trudno dostępnych. Bezprzewodowy system zdalnego sterowania pozwala na kontrolę mocy i specyfiki pracy w miejscach, które nie wymagają obecności operatora bezpośrednio w kabinie. Pojemność łyżki wynosi 0,3 metra sześciennego, a masa robocza maszyny to 22 000 kg. Zwiększona zwrotność koparki nie wpływa na jej stabilność, co czyni tę technikę wielofunkcyjną. Keestrack R6. Skały są rozdrabniane przez ciężkie i mocne maszyny, co ułatwia ich transport i dalszą produkcję w miejscach wydobycia. Kruszarka Keestrack R6 zapewnia wysoki stopień obróbki powierzchni, jest kompaktowa i ułatwia transport materiałów w formie kruchej, nadaje się do kruszenia wapienia, żwiru, węgla i innych skał naturalnych, recyklingu betonu i innych odpadów, kruszenia pierwotnego i wtórnego, a także czyszczenia placów budowy z odpadów budowlanych.
Oprogramowanie pozwala na zdalne sterowanie maszyną, redukując przestoje sprzętu i znacznie zwiększając jego rentowność przy wysokim poziomie wydajności 500 ton na godzinę i najwyższym stopniu kruszenia spośród modeli w tej klasie. Jones TBMS. Przygotowanie i rozmieszczenie tuneli w systemie metra jest złożone i wieloetapowe, ale pierwsze na świecie urządzenie do wiercenia tuneli TBMS może znacząco zoptymalizować i przyspieszyć proces rozbudowy linii metra. Maszyna ma długość 100 metrów i waży ponad 1000 ton. Jest to wysoko wytrzymała i wydajna głowica nożowa zintegrowana z budowaną stopniowo konstrukcją tunelu, która waży 100 ton. Każdy TBM jest wyposażony w nowoczesny system nawigacji, który zapewni dokładne rozmieszczenie tunelu. Średnia prędkość ruchu urządzenia osiąga 10 metrów na 24 godziny, a zespół liczy 10 robotników. Ze względu na wielkość i złożoność instalacji jest ona instalowana bezpośrednio w miejscu pracy. Jones Mighty Giant. Rolnictwo polega na rozdrabnianiu różnych materiałów, takich jak siano do karmienia zwierząt gospodarskich lub drobne drewno do produkcji przyjaznej dla środowiska ściółki. Kruszarka Mighty Giant ma specjalną końcówkę do chwytania bel siana. Urządzenie jest wyposażone w systemy grzewcze i klimatyzacyjne do suszenia rozpakowanego i rozdrobnionego materiału w celu wyeliminowania wilgoci i zapobiegania rozwojowi pleśni. Zbiornik bębnowy jest napędzany silnikiem hydraulicznym ze wzmocnionym łańcuchem i 8 rolkami, które zapewniają płynny ruch, a materiał jest rozdrabniany przez tarcze tnące umieszczone na kilku poziomach. Fractum Rock Breaker. Niszczenie dużych fragmentów skał to praca wymagająca użycia nowoczesnych kolumn hydraulicznych. Rock Breaker od Fractum jest największym młotem na świecie. Jego siła uderzenia sięga 400 tysięcy dżuli, co stanowi 15-krotność energii wytwarzanej przez największy młot hydrauliczny na rynku. Fakt ten sprawia, że Rock Breaker jest najbardziej efektywnym rozwiązaniem do łamania skał, odpadów stalowych i żelbetu. Średnia wydajność maszyny wynosi od 200 do 400 ton na godzinę, ale wielu użytkowników demonstruje nawet lepsze wyniki. Jednocześnie specjalna technologia intensywnego działania umożliwia Fractum rozbijanie bloków granitu, kamienia wapiennego, węgla i głazów bazaltowych o wadze ponad 100 ton w ciągu zaledwie kilku uderzeń.
CAT 6015B. Jednym z kluczowych wskaźników przy wyborze koparki jest moc jej silnika. Koparka hydrauliczna CAT 6015B jest klasyfikowana jako najmocniejszy model w swojej klasie. Ponadto duża łyżka i ładowność 14,6 tony sprawiają, że maszyna jest bardzo wydajna, a specjalna konstrukcja koparki pozwala na skrócenie cykli roboczych podczas załadunku wywrotek przeprowadzanego w 4 przejazdach. Różne funkcje silnika 100-tonowej koparki umożliwiają zwiększenie wydajności paliwowej. W kabinie powstaje zwiększone ciśnienie, aby zapobiec przedostaniu się kurzu, a kontrolowana klimatyzacja utrzymuje stałą, komfortową temperaturę wewnątrz. Maksymalna głębokość kopania wynosi 7,9 metra, promień 13,9 metra, a wysokość kopania sięga 13,2 metra.